Cześć, jestem Małgosia i witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku wspólnie przetestujemy nowy toner do włosów od onlybio o nazwie Oreo. Jest to toner do włosów brązowych, który ma odświeżyć kolor i nadać intensywny czarny odcień. Jeżeli tak samo jak ja jesteście ciekawi efektu końcowego na moich włosach, to oglądajcie do końca. Jak sama nazwa wskazuje, toner ma słodki, czekoladowy zapach, przypominający popularne na całym świecie ciasteczka, które chyba każdy z nas już nieraz próbował. Toner nie zawiera w swoim składzie amoniaku oraz wody utlenionej i może być stosowany na włosach naturalnych, jak i farbowanych. Możemy go aplikować na trzy sposoby: na suche włosy, wilgotne bądź w połączeniu z maską w proporcji 1 do 1. Z racji tego, że chcę uzyskać jak najbardziej intensywny efekt, to zdecydowałam się użyć toner na suche pasma włosów. Kosmetyk rozkładam równomiernie na całych włosach. Pamiętajcie, aby przed użyciem tonera założyć rękawiczki. Po 30 minutach dokładnie myję włosy. A tak prezentuje się efekt końcowy. Wygładzone, lśniące i przede wszystkim intensywnie przyciemnione włosy. Odcień, który uzyskałam na moich włosach po użyciu tonera, bardzo mi się podoba. Jest to już drugi toner od onlybio, który testowałam i jestem równie zadowolona z efektu końcowego. A na dzisiaj to już wszystko, co dla Was przygotowałam. Dziękuję, że oglądaliście do końca i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!